Okej. Tutaj sobie zobaczymy końcówkę. Tak, mam, nie, nie mam już najwięcej. Ale będę miał najwięcej, bo on wątpię, że sobie strzeli jabłko wtedy. Okej, ten sobie spadł gdzieś. Nie, on się z kimś bije. Albo bardziej ucieka. O jeden. Ktoś sobie zjadł jabłko albo główkę. Raczej główkę. No nie wierzę. Ty, ja mam pełne. Dobra, lecimy na środek, lecimy na środek. No to dupa, już nie zdążę. Jo, dwa gapy. Dobrze. Zderpowałem kogoś. Chyba mam wszystko. Dobra, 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 dobra. Nie, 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 żartowałem, żartowałem. Ale nie, dobra. Nie, w ogóle się nie zregenerowałem. Loser mi napisał? Czy to nie ten? No i tak ogółem to takie akcje właśnie się dzieją przy moich live'ach. Będę próbował je robić często, no nie na pewno, ale raczej najczęściej będą w piątki, gdzieś około godziny 17 do 19 będą się zaczynać. Kończyć nie wiem, pewnie po dwóch, trzech, czterech rundach, tak po godzinie półtorej. No i ogółem bardzo zapraszam do oglądania, bo naprawdę się staram na tych rundach. I ogółem się trochę pocę, lecz no tutaj przegrałem, spanikowałem pod koniec. Życzę miłego dnia. Do widzenia.